Ekscelencjo, czcigodni bracia kapłani, szanowni przedstawiciele władz samorządowych, przedstawiciele wszystkich instytucji, wszyscy bracia i siostry tutaj w Bazylice i wszyscy łączący się z nami przez Radio Wiktoria. Nasze świętowanie w tym roku jest inne. Nie ma procesji przez miasto, nie ma modlitwy na rynku. Wszystko jest inne. Wirus nas zatrzymał w domach, ale za to jest pewnie więcej refleksji, ciszy i modlitewnego zamyślenia. Wpatrujemy się w świętą Wiktorię. Młoda dziewczyna z Sabiny pod Rzymem z połowy IV wieku. Zakochała się w Panu Jezusie. Uwierzyła mocno. Postanowiła swoje życie oddać niebieskiemu oblubieńcowi. A bogaty Eugeniusz, z którym była zaręczona, nie mógł tego zrozumieć. I powtórzyła się Ewangelia, którą usłyszeliśmy. Niezrozumienie, potępienie, agresja. I 18 grudnia 253 roku Wiktoria zginęła śmiercią męczeńską, przebita mieczem. Jakże aktualne jest przesłanie jej życia, chociaż z innej epoki, to bardzo nam bliskie. Święta Wiktoria to czystość. Czystość to nie jest relikt z przeszłości i to nie jest powód do wstydu. I rewolucje seksualne nie mają ostatniego słowa. Bo czystość i dziewictwo to wybór pięknego życia ze względu na Boga. I są piękni ludzie, co żyją czystością, dla których zasady Boże są Boże i dla których z zasadami Boga się nie dyskutuje.
Panu Bogu dziękujemy za siostry zakonne, dziewice i wdowy konsekrowane. Panu Bogu dziękujemy za piękne małżeństwa, za ruch czystych serc, za każdą obronę czystości. Bez wiary to rzecz nie do pojęcia. W wierze natomiast to jest coś pięknego. Czystość. A wstydzić się raczej powinniśmy naszego wyuzdania, bo ile mamy pomieszania w naszej cielesności. Pornografia, powtórne związki. Zwycięża przyjemność i zaspokajanie potrzeb. A życie tylko cieleśnie to życie bez życia. To tylko nieobecność śmierci, wegetacja. I gdy sami o wszystkim chcemy decydować, za to płacimy później cierpieniem. I święta Wiktoria to wyrzeczenie. Wyrzeczenie się czegoś dla Boga. Dzisiaj wyrzeczenie jest postrzegane często jako dziwactwo. Pytamy, po co post, po co zakazywać czegoś, po co celibat, po co dziewictwo. A to znak wielkiej miłości do Boga. Gdy kogoś kocham, temu poświęcam swoje życie. Bogu oddaję to, co najcenniejsze. I ofiarując siebie, dopiero zaczynasz prawdziwie kochać. Odkrywasz to, co najważniejsze, bo przecież życie nie jest tylko po to, żeby brać. Gdy odkryjesz krzyż, zrozumiesz wszystko. Wyrzeczenie naprawdę nie musi być ciężarem duszy. Czy matka skarży się komuś, kiedy wyrzeka się wszystkiego z miłości do dziecka, które kocha? A bez jednej choćby rany to jeszcze nie miłość. I jest wierność świętej Wiktorii. Kto kocha, ten jest wierny.
Do końca, aż do śmierci. To jest wierność danemu słowu. Tak bardzo tego nam potrzeba. Wierność przyrzeczeniom danym przy chrzcie, przy bierzmowaniu, przy małżeństwie i kapłaństwie. Wierność nauce Bożej. Trzeba nam wierności zamiast zdrady, bo zdradzamy Boga, zdradzamy bliźniego i wreszcie zdradzamy siebie. Święta Wiktoria to czystość, ofiara z własnego życia i wierność. To pewien drogowskaz dla naszego zagubionego życia. Drogowskaz niezrozumiany, pominięty i przewrócony. To jest wcielenie usłyszanej dzisiaj Ewangelii, bo świat nie zawsze chce iść drogą Bożą. A kto idzie za Panem Jezusem, ten naraża się na kłopoty. Pan Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii o przeciwnościach, jakie będą spotykać apostołów. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Świat odrzuca Boga. Tak było od początku i tak jest dzisiaj. Są ludzie wierzący, ale nie brakuje też i niewierzących, czy też wierzących po swojemu. I właściwie można by takim stwierdzeniem zamknąć temat, czy wyjaśnić wszystko. Ale to nie byłaby cała prawda, gdyż są i tacy, którzy nie potrafią pojąć czystości, wyrzeczenia się czegoś i nie potrafią być wierni danemu słowu. Więcej, czasem kpią z dziewictwa i z czystości, i z wierności. A są nawet i tacy, którzy według słów Ewangelii mają w nienawiści tych, co przywołują imienia Bożego.
Możemy się różnić, ale trzeba rozmawiać i trzeba przede wszystkim się nawzajem szanować. Bo tyle mamy znaków od Boga, a my wciąż zagubieni i zapatrzeni w siebie. Tyle trudnych doświadczeń, a my wciąż uparcie na oślep. A Kościół od wieków, od początku głosi jedną i tę samą prawdę. A człowiek wierzący w myśl Ewangelii musi iść pod prąd. Musi dawać świadectwo wiary, musi żyć po Bożemu. Jeden z braci machabejskich z pierwszego czytania wyznaje: jesteśmy bowiem gotowi raczej zginąć, aniżeli przekroczyć ojczyste prawo. Odkryjmy wartość czystości, odkryjmy wartość ofiary z siebie, odkryjmy wartość wierności danemu słowu. Będzie wtedy więcej zgody niż kłótni, będzie więcej miłości niż egoizmu. I te prawdy Boże, one są ważne i dla naszej ojczyzny. Prawdy ofiarności i wierności. Świętujemy niepodległość. Bogu dziękujemy za wolność i za tych, co w jej obronie oddawali życie. Za tych, co byli właśnie ofiarni i wierni. Wierni aż po śmierć. Bo jak mówili starożytni, słodko i zaszczytnie jest umrzeć za ojczyznę. Z wiarą w Boga poświęcali siebie ojczyźnie i byli temu wierni. A więc znów wyrzeczenie i wierność. Poświęcenie dla ojczyzny sił, zdrowia i życia. Poświęcenie bez interesów, bez korzyści i bez zdrady.
Z miłości, bo amor patriae nostra lex, miłość ojczyzny naszym prawem. Była to ofiarna służba i praca wszystkich twórców naszej niepodległości: Piłsudskiego, Dmowskiego, Korfantego, Witosa, Daszyńskiego, Paderewskiego, biskupów i prymasów Kakowskiego, Sapiehy i Dalbora. Wiedzieli, że niepodległość to wyznanie, wyzwanie i nie wolno się poddać. A Kochanowski napisał: a jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie. Otrzymujemy wielkie dziedzictwo wolności. Mamy wolną, niepodległą Rzeczypospolitą. Wolność od wrogów, zaborów i prześladowań. Żyjemy w pięknym, wolnym kraju. To naprawdę jest szczęście, że nie ma wojny. To naprawdę jest szczęście, że można uczyć się i pracować. To naprawdę jest szczęście, że można bez lęku wyjść z domu. To naprawdę jest szczęście, że można iść do kościoła. Szukajmy więc zawsze zgody, a nigdy wojny. Pamiętajmy, że utracony raj będzie bardzo trudno odzyskać. I pytanie najtrudniejsze, jak wierzyć i żyć mądrze? Święty Paweł uczy nas, przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Jesteśmy jako te naczynia gliniane, kruche i słabe. Ale nie jesteśmy sami, bo z Boga jest nasza przeogromna moc. Wierzymy w Boga.
Tak się składa, że ten bardzo trudny 2020 rok jest też rokiem stulecia urodzin Jana Pawła II. Kiedy uczyliśmy się wolności po 1989 roku, zaraz potem w pielgrzymce w 1991 roku święty Jan Paweł II przyjechał, aby nam powiedzieć, że sama wolność to nie wszystko. Przyjechał nam powiedzieć, że wolność odzyskana, wolność prawdziwa musi być oparta na Bożych zasadach. To były bardzo ważne lata. Kształtowała się nowa Rzeczypospolita. I to było pytanie o kształt Rzeczypospolitej. I wtedy papież przyjechał i zostawił nam dekalog. W każdym z miast, które odwiedzał, omawiał jedno przykazanie Boże. Błagał nas, abyśmy nie używali źle wolności. Nie chodźmy więc własnymi drogami, bo to manowce. Idźmy drogami Boga. Tylko Bóg daje siłę. Tylko Bóg przeprowadzi nas prawdziwym marszem, ocali od pandemii, nieszczęść i cierpienia. Miejmy więcej ufności w Pana Boga niż w siebie. Niech nie zabraknie Bożych zasad, ofiarności i wierności.